Ale niech pan <laughs>
Dobra, idziemy dalej, bo mamy teraz gastronomię.
Ej, no.
Nie, ja nie jestem w stanie przejść do gastronomii. Przepraszam.
Kasia znowu.
No ale ty nie masz maski, możesz jeść.
Nie przepraszam. Kasia, wygrałaś program dzisiaj.
Kasia DB.
No i co,
Jedziemy
Popatrz na
kończymy?
do
Sławka w tej niebieskiej masce.
Już?
Koniec, koniec.
Koniec.
Dobrze, ale musimy gastronomię.
Uważam, że 7:32 to już jest koniec programu.
Zdejmuj maskę, będziemy jeść. Ogórki, słuchajcie teraz.
Dobra. Jedziemy, proszę państwa. Co my teraz mamy?
Ogórki. Z Mongolii. Nie, polskie, ale...
Nie.
Polskie ogórki.
Ale nie, o nie, to jest kolejny hit. Proszę państwa, to jest kolejny hit związany z panem Rafałem Trzaskowskim, ponieważ mnie on coraz bardziej przypomina tego Komorowskiego Bronisława, kiedy ten Bronisław Komorowski taki tam, no,
Choć szogunie?
O, taki też światowy był, prawda?
taki, no, i coraz bardziej mi przypomina i wydaje mi się, że się pogubił, staje się nerwowy, staje, no tak mi się, zobaczmy, proszę państwa. Bo tu jak tu puszczali, to się pokładał, bo mówię, dobra, ty, mówię, chyba ma atak, mówię.
Coś bym sprzedał i teraz ja. Dajcie mi coś, dajcie, żebym coś opowiedział.
Słuchajcie, bo...
<laughs> No chyba.
To jest program, w którym są lokowania produktów. Mamy filiżanki. Proszę Państwa, filiżanka, bardzo dobra polska porcelana.
Tak.
Lokujemy, o!
Dostępna w naszym sklepie Republika.
Loko koko.
A tam jest nawóz.
Zapraszam Państwa. Co jeszcze może w sklepie Republika?
Ja nawet a propos mam prezent na imieniny Samosąda, bo słyszałem, że dzisiaj pod
Nawóz.
Wczoraj miał samosąd.
pseudonimem występujesz.
Wczoraj miał.
No dlatego zapomniałem, przyniosłem dzisiaj.
Wczoraj.
Tadam, tadam, będziemy siać.
Co?
Proszę uprzejmie.
O, to jest,
Nawóz.
Nawóz, no bo to jest
Nawóz
proszę państwa,
zbieranie.
transmisyjny, bardzo proszę.
lokowanie produktu.
Bardzo dobrze,
Uwaga, wstaje.
Proszę państwa, lokowanie
proszę.
Bardzo
Jo.
produktu Agra Natura
proszę. Różowy czy zielony?
Nawóz
Różowy
nawóz.
różowy, różowy.
masz różowy.
Nawóz transmisyjny.
Proszę bardzo.
A widzisz,
Agra Natura,
Takie mamy
to my
Wow, do
dzisiaj.
skoncentrowana
mamy takie.
pomidorów, papryki i ogórków.
siła do pomidorów, papryki, ogórków.
O, nie, ja mam do
Ty też masz do pomidorów, papryki i ogórków?
Ty, ja też cię zawiozę, bo będziemy siać jutro właśnie.
hortensji, azali i różaneczników.
No.
Czy ktoś ma do samosąda
No.
Smaczne owoce i warzywa.
<laughs> nawóz?
Jak tu podsypać?
Ja sobie przypomniałem, się to nazywało.
Wszystkiego najlepszego w każdym razie.
Bardzo dziękujemy
Dziękuję bardzo.
Ale
Się nazywało to
tradycyjnie.
super.
Sędzia Dredd, tam Sylwester Stallone występował.
Proszę Państwa, w związku
W latach 90.
Czyli dredy miał.
Strasznie mi imponował wtedy Sylwester.
z tym, żeby mogło rosnąć, prawda, to trzeba siać, więc my zbieramy na nawóz transmisyjny, ale u nas w sklepie są takie bardzo dobre nawozy.
Miał takie mięśniory, miał, nie? Lokowanie produktu to jest.
Ja otworzę, tak.
Ja to wam powiem, to już otworzyłeś?
Trzeba pokazać, bo tak, jedno otworzyłem.
Otworzyłeś?
Wyrośniemy.
To weź tutaj dosyp trochę do
Otwarłem nawet.
Do
tego.
Otwarłem. A to coś wyrośnie?
kwiatków naszych.
A na głowę mógłbyś trochę, żeby ciekawe, czy zadziała to.
Ty, a jak nas... Ale tam nie ma gleby, żeby się...
Jakby zadziałało, to ja się nacieram cały tym nawozem.
Ale uważasz, że mężczyzna z sierścią na głowie jest bardziej
Będzie mu dredy wyrosną i będzie samosąd dred.
Nie, nie.
wartościowy?
W ogóle.
Ja też tak nie uważam.
Nie, bym cię golił.
Ale na plecach też nie.
<laughs> Bo bardzo ja to lubię tak. Bo to wiesz, szykuje się na tym pocałunek.
Pleców nie pokazywałem. <laughs>
Ej, dlaczego to jest białe? Przepraszam.
Sam mówiłeś dzisiaj, że jesteś.
<laughs> Groza.
Syp tutaj, Darek, syp tu.
Groza.
Ty, ale to jest białe. Ja nie wiem, czy
Pokaż.
Posyp.
można, a jak to wybuchnie?
Nie, to jest humusowe nawozy, to
Nie wybuchnie.
Musowy.
A dobrze, to uwaga, sypiemy.
są dobre. To jest potrzebne.
Uwaga, tylko delikatnie.
Posyp troszkę nawozu.
Posyp, niech rośnie.
Troszeczkę. O, niech
O.
A
No już, dobra,
rośnie.
nie za dużo, bo ja
dobra.
Dobra, ładnie.
Na razie, bo
potem tam siądę, to mnie zakryją te
Zostawiamy.
nie, no bo nie
Zostawiamy.
kwiaty.
będzie nas widać, nie?
Obyście kawą tylko nie podlewali.
No właśnie.
Jutro przyjdę, to o Jezu, co tu się będzie działo?
Darek zaczyna. Proszę państwa.
Proszę Państwa, te nawozy są
Ja już zacząłem.